Hej, witajcie. Hmm. Przepraszam za opcję treningową dzisiaj, jeżeli chodzi o wizualne efekty tego materiału. Mam nadzieję, że wybaczycie, ale tak naprawdę nie miałem kiedy i jak inaczej nagrać tego materiału. Um, mam nadzieję, że, że zawartość będzie na tyle merytoryczna, że uda się przeboleć. <laughs> um, pogadajmy trochę o ambicji jako przykładzie pewnych cech charakteru, które, które tak naprawdę mogą nam pomóc, ale mogą nam też przeszkadzać w budowaniu naszej kariery. Tak naprawdę nie, nie, nie chcę tutaj, nie wiem, może uciekać się do jakichś głębokich analiz albo stwierdzania pewnych oczywistości, że e, przykład ambicji może to być coś, co bardzo może nam pomóc w rozwoju naszej kariery, ale może również zaszkodzić. Bardziej chciałem pogadać o tym aspekcie, e, co wywołuje w nas, e, nie wiem, posiadanie określonych cech charakteru i jak powinniśmy troszkę tym zarządzić w kontekście naszej kariery. Mówi się, że wiele aspektów, jak gdyby wiele, nie wiem, stres jest złym doradcą na przykład, tak? Że, że co nagle to po diable, że podejmowanie pewnych decyzji zbyt szybko, pochopnie, prawda, nie jest dobre, że warto pewne rzeczy dobrze przemyśleć i tak samo jest w przypadku, w przypadku kariery. Um, jeżeli pojawia się ambicjonalne podejście do pewnych elementów związanych z naszą pracą i karierą, powinna nam się automatycznie zapalić pewnego rodzaju lampka ostrzegawcza. Bo o ile ambicja jest bardzo fajnym motorem napędowym, jest bardzo fajnym elementem, który może dać nam takiego kopa, przeświadczenie o tym, że jesteśmy w stanie coś zrobić, że damy radę. Mówiąc wprost, że po prostu poradzimy sobie z tym zadaniem i, a, i dowieziemy wynik do końca, prawda? Osiągniemy zamierzony efekt. To również ambicja może być takim elementem, y, który przesłoni nam pewne rzeczy albo spowoduje, że będziemy brnęli w sytuację, która być może wcale nie jest dla nas korzystna. Warto sobie to zawsze rozważyć, bo ambicja jest bardzo silnym motywatorem. Tylko co wyzwala w nas tą ambicję? Czy jest to coś pozytywnego? Czy jest to pozytywna motywacja? Czy jest to otoczenie, które mamy dookoła? Czy jest to, mm, nie wiem, zespół, w którym jesteśmy, który powoduje, że chcemy osiągać te cele, że ta ambicja w nas jest tego typu, że właśnie chcemy przenieść góry, chcemy pokazać i chcemy być najlepsi. Czy jest ta ambicja, która wychodzi się z, z tego, że są ludzie, którzy w nas nie wierzą, że są ludzie, którzy roztaczają pewien, pewną negatywność w swoim postępowaniu, w tym, jak zachowywali się w stosunku do nas, mamy złe wspomnienia i teraz, kiedy jesteśmy z nimi znowu gdzieś na drodze albo są obok naszej drogi kariery, podejmujemy taką decyzję, to ja wam teraz pokażę. I, i to chyba przed tym tak naprawdę najbardziej chcę ostrzec i też yy, sam siebie tak troszkę yy, zmusić do pewnego przemyśleń, bo, bo nie ukrywam, że mam w tym momencie pewien element ambicjonalny przed sobą i bardzo mocno się nad nim zastanawiam. Bo nie chcę, albo może inaczej, chcę mieć pewność, że wykluczam wszystkie negatywne elementy, takie pseudomotywujące, takie pseudoambicyjne, ambicjonalne, przepraszam, a chcę tak naprawdę mieć pewność, że pewne rozważania, decyzje, przemyślenia, budowanie strategii, pomysłów robię raczej z chłodną głową i nie na zasadzie, że muszę, że jest to dla kogoś, że ta decyzja musi być dla mnie, dla mnie, dla mojej rodziny. I takie decyzje są chyba najlepsze w, w kontekście naszej kariery, bo tak naprawdę wszystko to, co już było, to niemiłe, to niefajne, no nie liczy się i nie ma większego znaczenia. Boję się, że ten odcinek dzisiaj trochę wyszedł taki bardziej filozoficzny, ale mam wrażenie, że chyba każdy z nas miał taką sytuację w karierze, w swojej pracy, że było dobrze, ale też i było źle. I te złe momenty potrafią zostawić, odcisnąć w nas pewne piętno, które potem nawet podświadomie może zaburzać nam podejście do, do, dalszych, do dalszego budowania siebie e, zawodowego. I myślę, że połowa sukcesu to uświadomienie sobie, jak bardzo potrafią ważyć nam, jak bardzo waży na nas przeszłość nasza, jeżeli chodzi o poprzednie miejsca pracy, poprzedni pracodawcy, szefowie, koledzy, współpracownicy, konkurenci, partnerzy. I jak bardzo może to warto oddzielić czasami, kiedy chcemy podjąć kolejne decyzje związane z naszą karierą. Szybko zakończyłem tym ostatnim zdaniem, ale myśl się chyba skończyła i wyczerpała na dziś. Ja spadam, bo ostygłem troszkę i czas się przebrać i jechać do domu. Tyle z mojej strony, słuchajcie. Dziękuję ślicznie, że jesteście. Mam nadzieję, że jesteście bezpieczni i zdrowi. I do zobaczenia następnym razem. Hej!